Wybudowany w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku drewniany kościółek w Rossoszycy w powiecie sieradzkim odzyskuje dawny blask. Remontowany i restaurowany pieczołowicie dzięki ofiarności wiernych oraz dotacjom państwowym i samorządowym. Te działania rozpoczął w dwa tysiące trzynastym roku poprzedni proboszcz ksiądz Mirosław Korytkowski. Rozpoczął od przygotowania dokumentacji i odpowiednich zezwoleń.
I wtedy również zbieranie pieniędzy. Ludzie się skrzyknęli, pospolite ruszenie nastąpiło, pojawił się Społeczny Komitet Remontu Kościoła w Rossoszycy.
Dotacje z Ministerstwa Kultury i Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi pozwoliły na rozpoczęcie prac.
W dwa tysiące czternastym roku gruntownie rozpoczęła się praca tutaj w całym kościele. Została, dach właściwie został zmieniony, bo była blacha, został teraz położony gont. Górale zostali sprowadzeni, żeby to zrobili fachowo. Prace ciesielskie wszystkie oni wykonali. Później została wymieniona cała podłoga w kościele, strop, sufit. No i malowanie, jak widzimy, też zostało przeprowadzone.
Do wykonania zostało jeszcze wiele prac renowacyjnych.
I obecnie trwają prace renowacyjne przy ołtarzu bocznym w nawie południowej. Tak, to jest ten ołtarz. No i trzeba będzie znowu, bo to jest tak, że trzeba malować kościół.
Najważniejsze jednak są pieniądze.
Dostaliśmy dotację z Urzędu Marszałkowskiego na remont pięćdziesiąt siedem tysięcy w tym roku. Koszt całości to sto pięćdziesiąt pięć tysięcy tego ołtarza. To w tym roku, bo w tamtym roku też żeśmy dostali pomoc. Gmina Warta w tym roku mam obiecane od pana burmistrza Krystiana Kroguleckiego trzydzieści tysięcy, ale to będzie przeznaczone na remont parkanu wokół kościoła.
W powiecie sieradzkim jest kilkanaście zabytkowych drewnianych kościółków.
Ten w Rossoszycy jest szczególny, ponieważ jest to kościółek barokowy. Przy powiem Państwu taką ciekawostkę, to ten samże budowniczy wybudował identyczny kościół w Kałowie koło Poddębic. Kościół barokowy ufundowany pod koniec osiemnastego wieku przez ówczesną dziedziczkę Rossoszycy i przyległości Panią Maksymę z Szembeków Pstrokońską. Pstrokońscy herbu Budzisz, Paparona, Gąska, wielce zasłużony ród dla ziemi sieradzkiej. Bardzo dobrze się stało, że po latach zaniedbania kościół ten wreszcie odzyskał dawny blask.
Trudno powiedzieć, kiedy zakończy się renowacja kościoła w Rossoszycy, bowiem pracy jest dużo, a pieniędzy mniej. Ksiądz Zbigniew Raj określa to krótko. Jak Bóg pozwoli.